Cześć kochani, zapraszam Was na wczorajszą gazetkę do Biedronki i zobaczcie, mamy sto dwadzieścia złotych takie mopy obrotowe z Viledy, Turbo, są to fajne mopy. Następnie pokażę Wam kalosze damskie i może tak po kolei cenami, bo później mam zapytania o cenówki, więc kalosze, zobaczcie, takie fajne, śliskie, tutaj mają z boku gumy, występują w kolorze czarnym bądź takim właśnie różowym i zapłacicie za nie czterdzieści niecałe złotych. A jeszcze jeżeli jesteście nowi, a nie subskrybujecie kanału, to będzie mi bardzo miło, jak naciśniecie subskrypcję, zostawicie dzwoneczek, wtedy będziecie wiedzieli zawsze, kiedy pokazuje się filmik na kanale. Będziecie na bieżąco ze wszystkimi przeglądami. Przeglądy pokazują się codziennie po trzy, dwa, tak więc zapraszam bardzo serdecznie. Będzie mi też bardzo miło, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę pod tym filmikiem. Torebka na telefon dwadzieścia pięć, tutaj jest jeszcze taka torba za trzydzieści, taka w kształcie bagietki, jak oni to nazwali, i taka większa za czterdzieści złotych. Tu jeszcze mamy dywaniki, tylko te włosy nie bardzo do mnie przemawiają. Ja kiedyś chyba w Primarku widziałam taki dywanik i z niego strasznie te włoski wychodziły, więc tutaj nie, nie polecałabym. Są podobne w Action i są naprawdę świetne. Ale jeżeli tutaj będziecie chciały, bo Wam się bardzo podobają, to zapłacicie za nie trzydzieści złotych. No i lecimy od tych najmniejszych. Myślałam, że to jest ta na telefon, ale nie. To jest ta ciutkę większa. Zaraz pokażę Wam na telefon. Chociaż tutaj jakby ktoś miał dwa telefony bądź portfel, to tam zmieści spokojnie. Tutaj są te na telefon i widzę, że tutaj one występują w trzech kolorach, czarnym, zielonym i różowym. No i teraz macie bagietkę. <laughs> Dla mnie to bardziej jak rogal taki, no ale dobra, niech będzie bagietka. Zobaczcie, coś takiego. No i tutaj są te największe. Jeszcze jest fioletowy kolor za czterdzieści złotych. No i te chyba najbardziej mi się podobają. No chociaż te na telefon jeszcze mogłyby być. Za osiem złotych kolejne akcesoria kuchenne i tutaj kolejny hit. Kolejna mata silikonowa pod kran, tym razem coś takiego i powiem Wam, że ta też jest fajna, bo ona jest mniejszą wersją tej, którą pokazywałam z jakieś dwa tygodnie temu. Możecie położyć tutaj gąbkę, w tą dziurę właśnie wkładamy kran. No jest naprawdę bardzo ciekawa i ja się zastanawiam, jak ktoś kupił ma, to też zostawcie komentarz, ciekawa jestem, jak się to Wam sprawdza. Tu jeszcze są takie silikonowe, fajne, bardzo mięciutkie na e, łyżki. Tutaj jest taka kieszonka, że z jednej strony możecie wrzucić na przykład takiego druciaka, z drugiej gąbkę. Tu kolejne to jest sitko plastikowe, ono w środku ma właśnie plastik, te mm, ranty ma, brzegi ma silikonowe, ale jeżeli chodzi o te O te, o te właśnie sitko, to te bardziej mi tutaj się podoba, bo jest całe silikonowe. Nie wiem, jak właśnie ten plastik tam się będzie sprawdzał. Tutaj jest całe silikonowe. Co jeszcze tutaj znajdziemy? O, jeszcze taka fajna podkładka pod garnek na przykład, zobaczcie, też jest super. I, i, i chyba to by było na tyle. Więc z takich silikonowych za osiem złotych to tyle. Koszulki męskie, podkoszulki czterdzieści złotych, szlafroki damskie i męskie za czterdzieści złotych. To jest w ogóle hit cenowy, one są naprawdę fajne, świetnie wykonane, bardzo podobne jakościowo do tych z Pepco. Tu macie taki mm, kremowy, ten jest piękny w serduszka. No oczywiście pan też już chce się pokazać, więc za chwileczkę już pana pokażemy. Zobaczcie, jaka ładna zieleń. I tutaj tu rozmiarówka widzę jest S na M, a u panów M na L. Oczywiście też tam pewnie byłoby wyżej, ale pokazuję te. No i tu macie ten z, z serduszkami różowe. One mają dwie kieszonki z przodu, sznurek, więc bez kaptura tylko. Więc takie szlafroki w fajnej cenie możecie kupić. Następnie są standardowo filtry do mm, dzbanków pięćdziesiąt złotych, ale tutaj jest jakiś zestaw, słuchajcie, dzbanek i filtry. Tu z tyłu są e, buty Adidasa za, dwa, za dwadzieścia złotych. No tak, pewnie ktoś by się ucieszył, bo e, znikłyby w sekundę. dwieście złotych niecałe, słuchajcie, buty z Adidasa. No i tutaj otwarte pudełko, więc na przykład takie. I tu mamy fajny zestaw. Zobaczcie, ten dzbanek ma świetny kolor szary z góry i jest troszkę inny od tych z Pepco. Mi się wydaje, że ten jest taki najbardziej solidny. Tak on tutaj się prezentuje. Ma cztery wkłady od razu w tym zestawie. No, no, powiem Wam, kusi. I za ten zestaw zapłacimy pięćdziesiąt złotych, więc no fajny. Chyba bym wymieniła ten mój stary, <laughs> taki zwykły, bla-, biały jakiś, <laughs> niewyraźny. Lecimy dalej. Skarpetki damskie, damskie, męskie z Reeboka, chociaż damskie też, czekajcie, tak. dwadzieścia pięć złotych i tutaj czterdzieści pięć złotych są bokserki. Dlatego czterdzieści pięć złotych, bo raz, że firma, a dwa, zaraz zobaczycie, jaki tam jest duży zestaw. No i dwadzieścia pięć złotych są figi damskie, więc figi za chwileczkę. A tutaj zobaczcie, pięć sztuk, taki zestaw czarnych bokserek męskich. No i figi. Figi są różne, na przykład takie.
Albo takie, tu są już z takim wysokim stanem. Trzy kolory, bo to są takie trójpaki. No i takie, tutaj fajna taka kropeczka bądź paseczki i tam jedne gładkie były, widziałam. Bambusowe chlebaki. Na nie nie miałam ceny, ale tu jest jakaś taka skrzynka, prostokąt. Szukam, jak to się otwiera. Tutaj widzę spód, no ale jakoś tam się musi otwierać. Tutaj jeszcze czekajcie, no myślałam, że to jest to, ale to nie, bo to jest zestaw mm, przyprawników za sześćdziesiąt złotych. Tutaj jest to samo. Pokażę Wam, jak to wygląda. One są podobne do tych, co są w Action, ale w Action są według mnie ładniejsze. A tak wygląda ten chlebak i tu jeszcze macie taki. I chyba tamten mi się bardziej podoba. No i co? Garnki, jakiś widzę zestaw sitek, pojemników i patelnię na wagę, właśnie. Patelnię na wagę z tej firmy Ambition za sześćdziesiąt złotych. No, myślę, że cenowo może być ciekawie. Tu jest zestaw metalowych misek z pokrywką i tutaj mamy e, miseczkę z durszlakiem i tu nawet, e, nawet jest ona spora. Znaczy ona jest takiej średniej wielkości, bo to nie jest ani duża, ani mała. Fajna. Ten zestaw mi się podoba. No i chyba z tej strony to by było na tyle. Jeszcze pokażę Wam te patelnie. Tu jest na przykład taka ze średnicą dwadzieścia centymetrów i to jest kamień. Kolejna akcesoria kuchenne, tym razem do przygotowania jajek za dyszkę. Tutaj mamy storczyki za trzydzieści pięć i wkład do mopa Vileda, tutaj do tych obrotowych mopów, zobaczcie. Ale płaskich też z boku widzę są. No i piękne storczyki, no cudowne. Chociaż w Action kupicie tańsze i tam możecie kupić mniejszą, mniejszą wersję za naprawdę świetne pieniążki. Tutaj mamy dużo tego, więc tak. Albo taką foremkę, albo taką krajalnicę, albo łopatkę. Wszystko jest ładne. Jedna tylko sztuka tutaj została miseczki, zaraz Wam pokażę i chyba najbardziej mnie zaciekawiła. Tutaj mamy minutnik do przygotowania jajek. Tu jeszcze, a nie, ta krajalnica była. O, tu jeszcze jest coś takiego fajnego. Aha, no to to pewnie każdy też zna. Separator do jajek, ale ten jest bardzo fajny, zobaczcie. I też mnie zastanawiał.
bo taki inny od wszystkich. Tu jeszcze mamy jakąś taką szatkownicę, która sobie może stać na półce u Was. Tu jeszcze jest taka pływająca silikonowa foremka do jajek, ale w nich się bardzo długo gotuje te jajka. No i mnie zaciekawiło to urządzenie do gotowania koszulek w mikrofalówce, słuchajcie. No dla mnie to był szok. Ja to specjalnie e, przytrzymam, dajcie pauzę, doczytajcie, bo <laughs> dla mnie to jest po prostu jakiś MacGyver, że już wymyślają takie mm, foremki, że tutaj można wbić jajko, ustawić w mikroweli mm, i mieć gotowe jajko po dwóch minutach. Fajnie to wygląda, no ale czy to się będzie sprawdzać? Nie wiem. Ale jeżeli już ktoś ma, to też może zostawić komentarz. Tu mamy klocki dla dzieci, trzy, widzę jakieś takie warianty do wyboru, Psi Patrol standardowo. I tak one tutaj wyglądają. Kolejne mm, są gry i układanki. Prześwietne klocki Lego, kwiaty. One naprawdę tak ładnie wyglądają. dwieście złotych. Widziałam, jak dziewczyna na TikToku składała. Naprawdę wygląda to super. No i coś dla dzieci do kąpieli. czterdzieści złotych zestaw Blue. Oj, czemu moje dzieciaki już są takie duże, ale chociaż temu najmniejszemu może jeszcze bym i kupiła, bo to naprawdę takie słodkie. Zobaczcie, tu jeszcze są e, z Blue i z Bingo e, coś takiego. Też fajne. Bardzo e, fajnie, że Bingo i Blue już tak się rozwinęło, że już jest nawet w Biedronce. A dla osób, które nie wiedzą, co to jest, to jest taka teraz słynna bajka na właśnie dla dzieci i to jest po prostu hit. To wszystko jest już w smyku, ale są tak drogie zabawki, że chyba najlepiej kupować na AliExpress. <laughs> Tam jeszcze gdzieś tam, tylko te podróby przychodzą okropne, więc to też nie jest tak, bo tam znowu nacięłam się, że te figurki nie wyglądają tak ładnie. Ale tam można kupić fajne figurki dla małych dzieci, jakichś takich klocków, bo to polecę Wam, bo naprawdę zdecydowanie taniej. Tu teraz możemy kupić też ciekawe klocki z firmy mm, ten Elefun i one są bardzo podobne do klocków Lego, tylko troszeczkę kształtem, kształtem podchodzą pod takie jakby prostokąty dla mnie.
No ale można zawsze coś tutaj zbudować z dziećmi i, i dziecko na pewno będzie się fajnie bawiło. Te zestawy są duże. Tutaj zobaczcie, taki zestaw na przykład dwieście siedemnaście elementów. Te, te laleczki są też nawet, widzę, fajne. I tu jeszcze dla chłopców widzę jakiś motor, jakaś koparka. No można tutaj z dziećmi się fajnie pobawić. No i oczywiście na koniec są jeszcze mm, do ćwiczeń jakieś hulajhopy, piłki. No jest tego sporo. Tak więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Szczerze, te jajka, te akcesoria kuchenne mnie najbardziej zaciekawiły, ten, tematy silikonowe, ale czekam na kolejny tydzień i mam nadzieję, że będzie petarda, więc zapraszam na ten przegląd do Action, bo to była petarda w Pepco. Też ostatnio pokazałam petardę, a będzie większa petarda, jak te wszystkie rzeczy, które wczoraj widziałam u koleżanki, wejdą w sklep, bo kolekcja w tym roku świąteczna będzie mega. W tym roku będzie tak dużo nowości, będą skrzaty, będą na nogach ruchomych myszka Miki, będą nowe dzbanki, no będzie tego tyle, że po prostu nie mogę pokazać tych zdjęć, bo to nie jest oficjalne, ale jak zobaczyłam poduszki, no oszalejecie, zobaczycie, <laughs> ja już nie mogę się doczekać. Dzisiaj pokażę Wam też nową taką zastawę, to będą takie kamieniczki, które opanują święta dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ona już robi furorę, więc możecie skompletować naprawdę świetną zastawę. Dzisiaj już będą z niej miseczki, będą jeszcze mleczniki, talerze, duże patery, kubki i pojemniki. Tak więc naprawdę w Pepco będzie się dużo działo. Dzięki, że byliście, dziękuję za komentarze, łapeczki, subskrypcje. Szybko przerabiam dla Was przegląd z Pepco i do usłyszenia za chwileczkę. Cześć, pa!